Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero czterdzieści dziewięć A brzmi jak wada recyrkulacji spalin, B przepływu. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielska pisownię Exhaust Gas Recirculation, E G R, B Flow Malfunction. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero czterdzieści dziewięć A. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest ogólnym kodem układu napędowego. Błąd P zero czterdzieści dziewięć A jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Zawór recyrkulacji spalin, E G R, jest zaworem sterowanym podciśnieniowo. Reguluje on ilość spalin podawanych z powrotem do cylindrów. Zapisany kod P zero czterdzieści dziewięć A oznacza, że moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrył usterkę w przepływie układu recyrkulacji spalin B E G R. Oznaczenie B odnosi się do konkretnej pozycji zaworu upustowego E G R. Jest to problem elektryczny lub mechaniczny i może powodować zapisanie kodu P zero czterdzieści dziewięć A. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero czterdzieści dziewięć A dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest to również określane jako Check Engine lub po prostu Check Engine Light. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna Check Engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany w pamięci E C M jako usterka. Wadliwe działanie silnika może wystąpić podczas przyspieszania pojazdu. Wzrost emisji tlenku azotu N O X w spalinach. Niezauważalnym objawem będzie wzrost temperatury spalania. Usterka P zero czterdzieści dziewięć A jest uważana za poważna, ponieważ wadliwy zawór recyrkulacji spalin może powodować nadmierne spalanie mieszanki paliwowej. To z kolei może spowodować uszkodzenie tłoków i zaworów silnika. Dlatego zaleca się jak najszybsze usunięcie tej usterki. Przyczyny usterki. Kod P zero czterdzieści dziewięć A może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: kanał recyrkulacji spalin, który ogranicza przepływ spalin do kolektora dolotowego, jest zatkany. Elektrozawor recyrkulacji spalin jest uszkodzony. Okablowanie lub wiązką elektrozaworu recyrkulacji spalin jest uszkodzona. Przewody podciśnienia S A uszkodzone, odłaczone od elektrozaworu lub E G R. Zawór układu recyrkulacji spalin jest uszkodzony.
Czujnik temperatury układu recyrkulacji spalin nie rejestruje zmiany temperatury po otwarciu zaworu recyrkulacji spalin. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero czterdzieści dziewięć A? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero czterdzieści dziewięć A. Najpierw odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera diagnostycznego. Następnie usuń kody błędów i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy błąd P zero czterdzieści dziewięć A pojawi się ponownie. Sprawdź węże podciśnieniowe oraz przewody i złacza, które prowadzą do zaworu recyrkulacji spalin. Sprawdź również elektromagnetyczny zawór sterujący i czujnik temperatury układu recyrkulacji spalin. Następnie sprawdź działanie zaworu recyrkulacji spalin. Sprawdź również działanie czujnika temperatury układu recyrkulacji spalin. Odczyt powinien zmieniać się po otwarciu zaworu recyrkulacji spalin. Następnie wymontuj zawór i czujnik temperatury układu recyrkulacji spalin. Sprawdź kanały układu pod kątem nadmiernego zabrudzenia i zatkania. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Warto najpierw zapoznać się z biuletynami serwisu technicznego T S B dla danego samochodu. Problem P zero czterdzieści dziewięć A może być znanym problemem ze znanym rozwiązaniem opisanym przez producenta, co może zaoszczędzić czas i pieniądze podczas diagnostyki. Następnie, używając narzędzia diagnostycznego, uruchom zawór recyrkulacji spalin, gdy silnik pracuje. Jeśli silnik nie pracuje równo, problemem jest najprawdopodobniej wadliwe okablowanie lub zły styk. Jeśli silnik pracuje równo, spróbuj ręcznie uruchomić zawór recyrkulacji spalin. Jeśli silnik pracuje płynnie i nie gaśnie, najprawdopodobniej przewody S A zatkane. Konieczne będzie wymontowanie zaworu i wyczyszczenie wszystkich rur. Sprawdzenie elektrozaworu można zwykle wykonać tylko za pomocą narzędzia diagnostycznego. Wynika to z faktu, że większość solenoidów pracuje z cyklem pracy napięcia, a nie ze stałym napięciem. Sprawdź wszystkie przewody podciśnieniowe, węże i T P. Pod katem zużycia. Sprawdź wiązkę elektromagnesu i elektromagnes pod katem uszkodzeń. Wymień zawór recyrkulacji spalin. W jakich pojazdach ten problem występuje najczęściej? Problem z kodem P zero czterdzieści dziewięć A może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi A osiem, Chevrolet Dodge Ford Mazda Mercedes-Benz Mitsubishi Nissan Renault Subaru Toyota Volkswagen. W przypadku kodu błędu P zero czterdzieści dziewięć A czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P zero czterdzieści dziewięć B, P zero czterdzieści dziewięć C, P zero czterdzieści dziewięć E.